Już siemanko, widzowie. O, ale laga dostałem. I nie wychodzę ogólnie na razie, bo szkielety atakują, a ja w ogóle nie mam łóżka, bo jak widzieliście na live, wszyscy pozabierali łóżka i wyszli później z gry. Taka lipa. Trochę. A więc no. A więc teraz nie mamy. Trochę mamy problem z łóżkiem, a mieliśmy już łóżka w poprzednim odcinku. Jak zwykle. Po live, jak zwykle się coś stało, nie? A więc no. I teraz tak smutno trochę. Dobra. Nie wiem, czy już mogę wyjść. Nie wiem, widzowie, chyba zrobię cięcie i poczekamy do ranka, bo jest za dużo mobów. Dobra, to zrobię cięcie i poczekamy do ranka. Już jesteśmy po cięciu, już jest ranek w końcu, taki jakiś dziwny, ale niepogodny, ale czytam. Witam, jestem nowy na tej mapie, kordy minus 240 63 18. Czekam na was. F. Kropka. Nie wiem, kto to może być, ale idziemy. Zapisać. A więc nie, minus 240, czyli gdzie to się idzie? Tu? Nie, tam. Teraz minus 240, minus... Aha, nie mam żarcia. O, owca. Proszę, dajcie mi jedną owcę. Jedną, tylko jedną, proszę. Tutaj widzę, że wilki zabijają też owce. Dobra, idziemy. Minus 240. To idziemy na te kordy. I teraz tu zakręcamy. Nie, to nie tam. To tu. Idziemy właśnie w tą stronę. Ej, widzowie, coś mi jest tu podejrzane. Koło tego iglo coś tutaj jest.
Tylko co tutaj jest? Jakiś dirt? Dirt? Nie wiem, co to tutaj robi. Tutaj co to? Co to? Tu nic nie ma. Okej. Czyli tu jest pusto. To idziemy, ale coś tu chyba jest. Kim ty jesteś?
Ja jestem Janowski.
Kim? Co ty tutaj robisz? Człowiek, chłopie.
Ja se stworzyłem nowy świat i tutaj się pojawiłem.
Ale jak ja stworzyłem ten świat?
No nie wiem.
No właśnie dziwne, bo dostałem od jakiegoś gościa kordy. Co ty mi? Czyli znaczy, że dołączasz do naszej wioski, nie?
Nie wiem, gdzie ona jest.
Nie wiesz. A ty tutaj mieszkałeś ciągle?
No.
Aha, no bo ja przyszłem na te kordy, no.
Ja tutaj mieszkałem 2 lata.
Jak 2 lata? Jak ja przed chwilą ten serwer stworzyłem.
Bo ja 2 lata temu.
Jak 2 lata temu. Przecież ja przed chwilą ten serwer stworzyłem.
Jak to?
Nie wiem, chodź, idziemy do mojej wioski.
No dobrze.
Czekaj, gdzie to się szło? Tutaj, no dobra. Już wiem gdzie. Musimy iść na minus 100 gdzieś ileś, 140 chyba, ile się nie mylę. I oprowadzę cię po naszej pięknej wiosce. Mam nadzieję, że rozgościsz się u nas. Chyba że chcesz swoją wioskę stworzyć, bo to też tak możesz.
No.
Chyba że nie chcesz, to możesz z nami zostać.
A kiedy ten serwer w ogóle założyliście?
Nie wiem, no nazwaliśmy ten serwer po prostu, że tutaj będziemy sobie grali normalnie, ale nie wiem, co ty tutaj robisz. Przecież
Nie wiem, ja w ten serwer już gram 2 lata, ale nie mam żadnych itemów, bo nagle jak zauważyłem tą wioskę, tutaj takie rzeczy się stały.
no właśnie nie wiem, co ty tutaj robisz. Chłopie.
Przecież to był mój domek.
Co?
Ukradliście mój domek. To
To nie jest twój dom.
jest mój dom.
Jak twój dom?
To jest mój dom.
Ja go zrobiłem. A ten pokój to kogo?
No, To jest mój dom. Czy to jest mój...
A ktoś tu z tobą mieszkał?
To jest moja kuchnia. Czy to jest no moja kuchnia?
Ktoś tu z tobą mieszkał? Czy sam?
Moja babcia.
Jak twoja babcia? Gdzie to twoja babcia?
W niebie.
Aha. A już dawno nie ma tej twojej babci? Dawno się stąd wynieśliście?
No, 5 lat temu.
No jak 2 lata temu stworzyłeś ten serwer, to jak 5 lat temu?
Ale też miałem drugi serwer.
A, no to skąd jest tu twoja baza?
Bo ja ją tutaj zrobiłem.
A, no dobra. No to to jest nasza wioska ogólnie. Taka. I dostałem właśnie tutaj taką wiadomość, co to jest właśnie, widziałeś?
Czemu ukradliście mój dom?
Ja nie ukradłem twojego domu. To jest nasze miejsce.
No jak to nie ukradłeś?
Zobacz, ty to napisałeś?
Mhm. No, napisałem tak.
To jak? To ty tutaj przyszłeś na chwilę i przeszłeś i zrobiłeś tablicę?
No, a to jest dla mnie domek już zbudowaliście?
Nie wiem, taki jakiś domek, co zbudowaliśmy, taki normalny.
No to dla mnie, nie?
No nie wiem, możesz tu zamieszkać, jak chcesz, chyba że sobie zrobisz lepszy.
Mm.
On jest według mnie fajny.
Mogę jakieś rzeczy czy coś, bo jestem nubski. Wtedy, kiedy nikt ze mną nie mieszka.
Czekaj, pokażę ci taką jedną tajną bazę, którą zrobił piesek.
Netherite'owe rzeczy.
Chodź, bo tutaj piesek zrobił tajną bazę. Nie wiem, czy o tym wiesz. Przesuń się trochę. Tu ma tajną bazę ogólnie. Nie wiem, czy wiesz. Ale tutaj, o, ma takie przejście.
Czemu ty kupisz tym łopatą?
Nie wiem. No i tu ma drabinę i tu jest wyjście. Zobacz. Widzisz? Tu jest wyjście. On też zrobił jakieś takie przejście, tylko nie wiem, do czego mu to było potrzebne, ale okej.
Co ty w ogóle tam gadałeś, do czego ty tam gadałeś, bo słyszałem, jak ty tam gadałeś o widzowie, jakieś tam
Co widzę?
glajdusy gadałeś. O jakiej glajdusy?
Jakie glajdusy?
No jakiś tam glajdusek gadałeś.
Kiedy? Co i jak? Skąd ty mnie znasz?
O glajdusek gadałeś, nie pamiętasz. Jezus Maria. A to jest już śmieszne.
A no, pamiętam, jak graliśmy w glajdusy, no właśnie.
Nie mówiłem. No wiesz czemu glajdusek? No bo ty tam gadasz o glajdach, nie?
Nie, nie, nie znam cię.
Dobra, ja idę sobie w tej wioski. Do widzenia.
A, nie, to nie. Chciałem się z tobą dogadać, ale nie ty.
Hip.
Dobra, to ja tutaj zrobię chatę sobie. Ten sobie uciekł.
Nie wiem, dziwne to było. Trochę. Podejrzane. Przyszedł i nagle uciekł. Aha. To na pewno coś z tym jest związane. Na pewno. Co ty tu robisz? Co ty tutaj jeszcze robisz, powiedz mi? Ja nie mogę. Co ty tutaj, kurczę, robisz? Jeszcze. Co ty jeszcze tutaj, kurczę, robisz? Mówiłeś, że uciekasz z tej wioski. Przepraszam was bardzo, że coś tutaj poklikałem, ale musiałem podłączyć swój telefon, bo by nie było filmiku. Dobra. Co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz, powiedz mi? Co ty tutaj robisz? Czego od nas pragniesz? Halo? Co ty tutaj od nas chcesz? Gościu, bo przyszłeś, napisałeś wiadomość, kazałeś nam przyjść na kordy i nie rozumiemy, o co teraz chodzi. No, dobra, uciekł. No.
Myślałem, że jesteś fajny.
Nie wiem, uciekłeś, a niech se idzie tam. Dobra. Możemy zrobić tą wymarzoną rzecz, którą chciałem zrobić. Zginął przez zombie. Nieważne.
Idę do mojego domu.
No okej. Możesz iść do swojego domu. Tylko że twój dom nie jest tutaj, bo to już jest mój.
No wiem, idę do innego.
Dobra, i tu już mam punkt odradzania. I teraz tutaj sobie wsadzimy nie to, tylko to. Okej. Wiecie co, widzowie, zrobimy sobie tutaj troszkę jakieś mury, bo nie wiem, co się z tym gościem stało. Gdzieś uciekł, ale dobra.
Ratunku, gonią mnie, gonią mnie.
Co cię niby goni, gościu?
Slenderman.
O nie, zginę, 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 zginę.
Slenderman mnie goni. Slenderman mnie goni.
Co się z tym...
Dobra.
Co ty chcesz od nas?
Ja idę sobie mieszkać w tym domu.
No zginę. Co ty tu robisz? Wynocha, jak nie chciałeś, to nie. To chcesz z nami...
No ale no, ten piesek jest dziwny i bo ja go znam z waszych live'ów.
Chcesz z nami mieszkać, czy nie? A to ty jesteś naszym fanem?
Mhm.
To ty tutaj wbiłeś na ten świat po to, żeby... Bo ty jesteś naszym fanem, co?
Mhm.
I to jest nasz fan. Widzowie, co jest grane? Fana mamy na serwerze. Okej. No dobrze, no to rozgość się, no.
Idę szukać owieczek. Chronię mojego idola.
Aż śmieszne to trochę, ale dobrze, niech będzie. Creeper, creeper, oh man. Tutaj sobie wybuchnij, creeperku. No, wybuchnij, wybuchnij. No i tu ładnie sobie wybuchnij.
W ogóle zapraszam kanał na Filanowski.
Co?
Polecam kanał Filanowski, najlepszy kanał na świecie.
To ty jesteś moim fanem, czy polecasz swój kanał? Zaraz się wyrzuci.
Ja polecam twój, bo pamiętasz tego Filanowskiego, który ci pisał na czacie?
Pamiętam go, no.
No to ja byłem. Ohio.
Co? To byłeś... Nie. Poczekaj, bo już nie rozumiem. To byłeś ty...
No, Ohio man.
Nie wierzę.
I czekaj. Teraz uwierzysz. Dobra, ja uciekam, ja uciekam. Ratuj mnie. Mój idol. Ratuj mnie, idę spać.
Dobra, ja tu naprawiam, bo... Kurde, co tu się stanęło? Dziura. Dziura pod tym jest, ja nie mogę. No, jak widać, będziemy musieli opowiedzieć to reszcie, że jest jakaś nowa osoba na świecie. Jest to nasz fan.
O, cześć, cześć.
Łe, co ja robię?
Ty, a może chciałbyś na kimś pranka zrobić, gościu?
Ja bym chciał gdzieś zamieszkać. Nie mieszkałem 5 lat nikogo.
No tu masz dom jakiś, to możesz sobie zamieszkać.
Ale parkour, parkour challenge.
Jak chcesz, możesz pozabudowywać te dziury.
Dobra, ja sobie zrobię chatkę. Fajną.
No nie wytrzymam po prostu. Tutaj sobie zrobimy ładną drogę. Pięknie. Takie mury mamy z tyłu na razie. Ty robisz wyrzutnię obronną? Wieżę obronną?
Nie, ja robię swoją chatę.
To wygląda jak wieża obronna, ale dobra.
Dzięki.
Mógłbyś zrobić wieżę obronną. Się nadajesz do tego. <laughs>
Ale że tak wyzywasz swojego fana.
No ale zrobiłeś wieżę obronną, a nie domek.
Dobra.
Nie, dobrze, przepraszam bardzo.
Już subskrybowuję ciebie.
Przepraszam bardzo.
Bardzo się brzydko zachowuję. W stosunku do fana pana.
Fana pana?
Ratuj, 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 ratuj.
Łe.
Patrz, mam kilof. Zabiję go.
Nie bambikuj, tylko też ci powiem.
Dobra, ja idę, ja idę.
No nie wytrzymam z tymi zombiakami.
King Kong. Dobra. Ja idę spać, widzowie.
Co ty tak chrapiesz, chłopie? No nie widzę, żebyś spał. No nie wytrzymam. Kupię. Jak widać, naszego gracza wyrzuciło z gry. I zostaliśmy sami.
I to chyba będzie już na tyle. Zrobimy jeszcze wieżę obronną. Taką. O właśnie. Tutaj zrobimy takie wejście. Nie mamy niestety budulca, tylko nie wiem, co się stało z tą osobą. Nagle dziwnego. Ale to już będzie na koniec.
Czemu wyrzucił mnie z serwera?
Halo? Ty.
Co on teraz robi?
Pana wywaliło z serwera?
Ja mnie z serwera? Nie. Nie to. Nie to. Halo.
No i jak widać, mamy nową osobę na naszym świecie. Mam nadzieję, że to was pocieszy, bo kiedyś nagramy odcinek razem we czwórkę, razem z fanem. A więc jeszcze coś porobimy, tylko muszę pozbierać. To nie, to tutaj będzie coś.
Please, zaproś mnie. Zaproś mnie. Please, please.
A ja cię nie zaprosiłem do gry.
Idol.
No tak.
Idol mnie zaprosił. Idol mnie zaprosił. Zizi. Będę się flexować kolegom. Będę się flexować kolegom.
Że co, że zaprosiłem cię do gry?
No, będę się flexować. Będą mi zazdrościć.
Zazdrościć ci będą?
No.
To fajnie.
Można się połączyć ze światem. Prankowałeś mnie.
To był prank.
Nie wiem, nie gadaj, że jesteś Marcin Lubier.
Nie jestem.
To nie prankster. Nie można się połączyć z serwerem, jesteś pranksterem. Subskrybujcie go. On jest prankster, on jest prankster. Odsubskrybujcie, bo on jest. I wpadajcie na kanał Jelonowski i zostawiajcie suba.
Tam to nawet nie macie co suba zostawiać, bo tam odcinków prawie teraz nie ma.
Aż go zadmuchnęło.
Ale będzie. Jak wreszcie mnie nie oskamuje, to wtedy z wami nagram odcinek, ale ty jesteś skamerem, bo ty mnie nie chcesz normalnie zaprosić na świat.
To ja cię nie chcę zaprosić na świat, to chyba ty nie chciałeś wejść.
Pokazuje, że nie można się połączyć z światem. Więc ty jesteś skamerem nielegalnym.
Jak sądzisz?